Siema widzowie, ogólnie grałem przez dłuższy czas w anarchię, dlatego nie było w ogóle filmików. Mamy jeszcze studenta na dwa dni. Kupiłem klucze. Pię- mam piętnaście, sorry, no piętnaście kluczy, jeszcze cztery do ten. Jest ze mną mój kolega.
Elo.
I ogólnie zrobiłem to tylko dlatego, że chcę zobaczyć, jak się, czy zdobędę więcej hajsu po prostu. Miałem z siedemdziesięciu k. Z siedemdziesięciu k po prostu. Dobra, otwieramy pierw, nie wiem, mas... Dobra, otwieramy. Po prostu.
Masowe dawaj.
Po prostu. Tak o. No to to jest za jakieś, nie wiem, dwadzieścia dol, może.
Słabo.
Nie wiem, kill off. I co dalej? To.
Nie no, kupa.
Ja to mogę już wywalić w sumie.
Możesz.
No, dobra, teraz te piętnaście.
No i teraz same epic.
Czyli... <laughs> Nie no, epickie.
No.
To są same. A ty powiedziałeś Ana Epic. Dobra.
Nie powiedziałem. I teraz dwa y, same.
Ja chcę to lub to lub to. Lub to. Dobra.
<laughs>
Masowe? Dwa?
Nie. Dwa, no dwa.
Dobra, masowe i dwa. Pierwsze, pierwsze kluczyki. Dobra, O P jestem.
O kurde, o kurde.
Dwa klucze.
To już jesteś na plusie.
No trochę.
Ej, chłopaki Nowaki jesteś?
Kolejne. O.
O kurde.
Nowaki jesteś?
To jest trzy koła.
Deala mam dla ciebie.
Wiem.
Dobra, trzy. Nie. No kurde. Ty. Dobra, jed- pojedynczo.
O, bedrock.
No, dwa K. Kurde. <gasps> Bedrock!
Znowu.
Bedrock.
O kurde.
Już myślałem, że ona mieczyk.
Mieczyk pewnie. To byś go wyzmiankował.
Ej, dobra, miałem księgę. Ten.
Bania.
S.
Plus.
Ale i tak to, nie na minus.
No.
O Boże.
O, Giewip był obok.
No, S V I P. Plot.
Kupa.
Super. Bedrock. <laughs> Cztery perły. No kur...
Jak ci dropnie bedrock, to nie wiem.
No.
Ale bym się założył z tą, że nie masz psychy go postawić na R T P.
Bedrock, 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 bedrock. Bedrock może. No.
O.
Ostatnie dwa klucze, dobra. Proszę. Jezu, nie.
Jak ja już patrzę na T E Q, jestem tak na minus.
Tymon, co ty? Rel.
To teraz, widzowie, sobie to wszystko posprzedajemy. Trochę to zajmie.
I kupujesz kolejne klucze.
No, kupuję kolejne klucze. Jej! <laughs> Miałem, nie wiem czy mówiłem, ale miałem siedemdziesiąt ka. Czy tam, nie wiem.
Bo sprzedał swoje wszystkie itemy.
osiemdziesiąt. No jak? Dobra.
Bo powiedział, że kończy na anarchii, bo mu się nudzi.
Dobra, to no, sprzedaję. E, ogólnie widzowie, co nie? To ja ogólnie kupię anarchiczny kluczyk jednak. Z tego hajsu, nie Epic. Bo zobaczcie, co jest z anar kluczyk, a Epic.
Zwykły. Nie.
Sorry za tych ludzi.
Jaki to jest?
czterdzieści pięć procent z obrażeniami czterdzieści pięć procent z obrażeniami krytycznymi.
Pokaż w tradzie. Pokaż w tradzie. Pokaż w tradzie.
Ej, a jak dropnie Elka, to mi dasz?
Ja ją sprzedam i kupię kolejne e, kluczyki Epic.
Albo Anna.
Może. Może jeden wtedy kupię. Ale wątpię, że w ogóle będę miał.
<laughs> Ej, ale tak serio, by ci dropły dwie Elki, dałbyś mi jedną?
No. Nie, bo bym sprzedał i zrobił kolejny opening.
O.
Albo seta X D.
<laughs> I z tego
I bym napisał Steve'ów.
Ej, ale... Ej, ej, to się nagrywa teraz, co ja będę mówił?
No.
Kurde, zrobisz przerwę? Będzie, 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 będzie.
Widzowie. Chyba idealnie. Tak.
Błagam, Elka, Elka, Elka.
No, okej.
Elektra.
To chodź. No to myślę, a jak, jaki będziemy?
Czekajcie, czekajcie.
Wypierdalaj stąd, kurwa, wypierdalaj stąd, kurwa, do przedszkola.
A czas trzydzieści procent?
Wyłączę, bo oni tam mówią brzydkie słowa. Ja wychodzę z pokoju. Artur,
No.
ja się wyciszam.
Mhm.
Wychodzę z pokoju, otwieram kluczyk i ten. To po prostu liczcie teraz do dziesięciu.
Okej.
Od teraz.
Ale nie kliknął. Ja nie mogę. O, teraz kliknął. Nie, dobra. Nie. Jaka Elka. Elytra mu dropła. Co jest? Widzowie, elytra. Elytra mu dropła. Elytra sportowa.
Dobra, jestem. Ogólnie nie patrzę.
Wow. Elytra. Elytra, serio ci mówię.
Nie. Nie.
<laughs> Nie masz psychy kupić item shopu drugiego Ana.
Ile?
Jednego.
Ale dwie dychy kosztuje?
No.
To mnie nie stać. Ale sprzedam ten, te budki za pięć ka.
<laughs>
I wiesz co kupuję?
I kupi kolejny epik.
Tak. Bracie, ogólnie widzowie nie opyla... Nie opyla się sprzedawać. I ten... Nie róbcie tego w domu.
<laughs> Nie róbcie tego w domu, a co na dworze.
Proszę. Ja naprawdę was proszę.
Bedrock.
Anarchia.
Giewip!
Giewip, tak, Giewip.
Albo bedrock.
Proszę, proszę, proszę. Błagam.
Ale gówno.
pięćset, tysiąc, tysiąc pięćset. Kurde, myszka mi się zerwała.
Dobra, to ja już się może rozłączę, nie, bo chyba już cię nie stać na klucz.
Czekaj, dwa tysiące pięćset, trzy tysiące, cztery tysiące. Cztery tysiaki.
Czyli skończyłaś z pięcioma sercami.
No.
Wydaj siedemdziesiąt K, skończę z pięć, pięcioma sercami, nie?
Super, mogłem kupić w sumie anarchiczne, co nie?
No.
Może by wydropinowo coś. Dobra, to ja
A mogłeś kupić wszystkie anarchiczne klucze i byś miał dobry drop.
No. No kurde, chciałem mieć.
Ja też się rozłączę, bo to nagranie już trwa dwadzieścia minut. Nie wiem, czy mi się przyda do życia.
Kurde.
Dobra, to pa.
Pa.
Bye bye.
Bye bye, nie trzymaj. Czyli ogólnie widzowie, jedna rzecz. Nie sprzedawajcie kujnie i nie kupujcie kluczy. Nie opyla się. Ja ogólnie, zobaczcie. Jeszcze na lobby. Mam trzy dni, czyli jeszcze trzy G V I P chyba. Trzy kity G V I P. I trzy klucze mam. Jeszcze jak sprzedam tego seta i w ogóle, to może będę miał cz-, cz-, cztery klucze. To za cztery dni wiecie co będzie. Pa.